Kredka zwykła.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Sebastian rysuje z Colorino. Dzisiaj przychodzę do Was z kredkami, w sumie kredkami dla dzieci, bo jest oznaczenie wiekowe 3+ i są to, słuchajcie, kredki wykręcane, które zawierają trzy opcje.
Pastela, kredka zwykła i akwarela.
Także może być ciekawie, postaram się wykonać dość ciekawą ilustrację. Dzisiaj będzie tematyka chibi, także takie mangowe chibi może być naprawdę fajnie. Dodam tylko, że te kredki są troszeczkę takiej konsystencji, bo już sprawdzałem, konsystencji takiej troszeczkę jak pastela olejna czy coś, więc troszkę będzie mi ciężko, ponieważ ja nie lubię techniki olejnej. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie koniecznie ze mną. Zobaczycie też, jak te kredki się prezentują z bliska. Zapraszam. Kredki zapakowane są w zestaw 12 kolorów. Posiadają tekturowe pudełko z plastikową tacką w środku. W zestawie dostajemy dwa metaliczne kolory, złoty i srebrny. Przygotowałem dla Was trzy próbniki. Pierwszy ukazuje, jak malują na papierze w pierwszej wersji, czyli kredka zwykła. Na drugim widać trzy warianty: pastela sucha, akwarela i standardowa. Trzeci próbnik pomógł mi sprawdzić mieszanie się kolorów w trzech wariantach. Pierwsze to kredka zwykła, drugie pastela sucha, trzecie to akwarela. Szkic, który wykonałem wcześniej, poprawiam cienkopisem koloru czarnego o rozmiarze 0,8 od Marwy Uchida. Postać, którą rysuję, nazywa się Bubblegum, czyli guma balonowa. Bo tak sobie pomyślałem, skoro idę w tematykę chibi, czyli takich słodkich postaci stylem manga, to i tematyka powinna być taka słodka, cukierkowa. Zacząłem od kolorowania włosów i trochę szokłem, powiem wam, bo nie spodziewałem się takiej intensywności kolorów. Ale ogromny plus za to, bo ilustracja będzie kolorowa, żywa i słodka, a o to właśnie mi chodziło.
Konsystencja kredek jest taka masełkowata, więc nie należy jej mocno przyciskać do papieru, aby dała kolor. Jest też dość tłusta, przez co miałem wrażenie, jakby mi się trochę ślizgała po kartce niczym łyżwiarka figurowa. Ale są to kredki stworzone dla dzieci, więc ja tu naprawdę nie chcę wymagać od nich dużo i nie oczekuję cudów. Stwierdziłem, że skoro jest tyle opcji w jednej kredce, to postaram się wykorzystać wszystkie. Dlatego patyczkiem higienicznym rozcieram kolor i to był świetny, słuchajcie, pomysł. Kolory lepiej mi się ze sobą połączyły i dało to jednolite przejście. W zestawie nie ma cielistego koloru, ale da się to ogarnąć, mieszając ze sobą kolory. Ja użyłem różu, bieli i czerwieni. Rozcieranie tym patyczkiem naprawdę dało świetny efekt. W życiu bym się nie spodziewał, że to tak mi wyjdzie. Dobra, ale ja już się nie rozgaduję, nie będę się rozgadywał. Dajcie znać, jak wam się podoba. Nie zapomnijcie o łapce w górę i o subach. My widzimy się już w środę. Dzięki, trzymajcie się i pa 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 pa.